No i witam, z tej strony VMasterek, a ja was witam w drugim odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj sobie pogramy różne tryby, czyli no wszystkie te 5 trybów, które tutaj mamy. I wbijemy mi 8-bitowca, 8-bitowca. W ogóle też ciekawa historia. Niedawno z Brawlboxa trafił mi się Mortis. Dzień później też z Brawlboxa Pam, a dzisiaj z Brawlboxa mi się trafiła Bibi. A narzekałem jeszcze, zanim mi się trafił Mortis, że mam strasznego pecha. Więc jestem zadowolony i myślę, że sobie na razie pogramy Bibi. I zaczniemy od Gem Graba. Więc lecimy. Dobra. Spróbujemy to wygrać. Tylko moi się nie ruszają. Nara. No, mam nadzieję, że nie grają za nich boty. Piper prawie tam ładnie kogoś zabiła. O, dobrze. O nie. Okej. Nic się nie stało, na spokojnie. Ups. No to na razie przegrywamy. To jest problem. No nie, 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 nie. <laughs> Nie, nie, nie. Dawaj, dawaj tamtą Tarę, ona miała takiego loła. Dobra, ktoś tam zabił, chyba Tik. Nie, Tika nam ukradli. Dobrze. Cofaj się, cofaj się. Piper, cofaj się, po co ona atakuje? Właśnie ten Gene może ją jeszcze przyciągnąć, ja ją muszę osłaniać. Dobra. A, dobra, nie musiałem używać tego ulta. Okej, dopiero co wstałem w ogóle, więc jestem trochę zamulony. Ale git, plus 8 pucharków, gwiezdny żeton. Więc teraz czas zagrać showdowna. No dobra, a więc gramy showdowna solo. Tak, o. Okej, tu mamy jakiegoś bo. Dobra, ja się odsunę. Dobra, ja nie wiem, ten bo mi zabiera wszystkie skrzynki.
Dajcie chociaż jednego power cube'a. Dobra. Ja uciekam już. Gdzie jest ten Jim? Mam nadzieję, że go gdzieś tutaj nie ma. On chyba poszedł. No tu jest ten Jim. I ma loa. O kurde. Dobra, ukradniemy. Dobra, muszę go zabić. Leży. Pięknie. Dwóch bo. Dobra, on się chce sojuszować. Nie, dobra, oni niech sobie się biją o ten soczek. Ja sobie ucieknę. Tędy nie ucieknę już. Okej, tutaj jest Frank, z którym nie będę się bił. Okej. Wielkie starcie, czyli no będzie 8 pucharków minimum, jeśli wygramy to 10, w co wątpię. Albo... Okej. Okej, i gość w ogóle mnie nie atakował, więc mamy plus 10 pucharków, siódma ranga na Bibi. I zaraz będzie 8-bit, czyli no to kolejna postać. Jeszcze nie! Jeden pucharek. Dobra, no to teraz czas zagrać zadymę. Zadymę nie grałem jeszcze Bibi. Boże, jeden pucharek. Okej. Dobra. Okej, nie umiem jeszcze grać zadymy Bibi, bo to mój pierwszy raz. Okej. Lecimy, lecimy. Co, nie wiem, co robi ten Barley. Kurde. Myślałem, że będę mógł tam zultować. Przydałoby się zniszczyć ten murek. Ale u nas w drużynie w sumie nikt nie może niszczyć murku, więc my nie zniszczymy. Przeciwnicy by musieli zniszczyć przypadkiem czy coś. Dobra, Barley, atakuj, atakuj, atakuj. <gasps> Dobra, ledwo. Okej, nie, dobrze, dobra, dobra, dobrze jest, dobrze jest. Nie jest źle, nie jest źle. Teraz tą Bibi. Trzeba tego... <gasps> Nie!
Ja wystrzeliwuję w nich ulta, chociaż nie musiałem tego robić. Okej, no i źle zrobiłem, źle, bardzo źle. O Boże, <laughs> jaki fart. Okej, leżę. A ten Barley co on robi z tą piłką? Chyba neta nie ma albo gra za niego bot. I przegrywamy obecnie, więc nie jest za dobrze. I mogę tego 8-bita sobie teraz nie zrobić. Okej. No <laughs> i nie zrobię tego 8-bita teraz. No jaki pech, że jednego pucharka mi brakuje. To inny tryb zagramy. Nagroda będzie kolejna. Dobra. Też. No, ładna gierka była. Brawl Ball to jest tryb, który... Nie lubię akurat Brawl Balla. Tak jakoś mi nie przypadł do gustu. Zagram sobie nagrodę. Na nagrodzie powinno mi pójść lepiej. Zobaczę też, jaka drużyna. Przeciwnicy mają Piper, dobra. Okej, mi się podoba drużyna. Frank powinien sobie poradzić. Rico tu idzie. Dobra. Ale unik. Unik mistrza normalnie. Dobra, niech jakaś postać tu się zbliży. Na przykład ten Rico. Co? Ja myślałem, że trafię ją. Dobra. 3 HP, nie. Dobra. Co? Przegrywamy? Dobra, wygrywamy już, ale przegrywaliśmy. Zdziwiło mnie to aż. O nie, i teraz przegrywamy. O, ale pięknie. Tutaj zamroził. Okej. Nie jest źle. Wygrywamy teraz. No i git. Okej, tutaj mamy Tika, który leży. Okej, i głowa Tika mnie zabiła. O nie, doganiają nas, gonią nas. No nie, ta Pam. Co ja zrobiłem najlepszego? O, dostała. No to nieźle. Dobra.
Okej, cofam się. Mam przewagę 10 punktów, teraz 7. Nie możemy tego przegrać. No spokojnie, pyk! O nie! No i łatwiutko, znaczy nie do końca łatwiutko, z przewagą 4 gwiazdek. Zwycięstwo tak o. I plus 8. No jest! 8-bitowiec. Więc odbieramy. Już dzisiaj trafiłem Bibi. O, nowa postać! W końcu. I no już mam wszystkich z alei pucharków. Ja jestem zadowolony. Myślę, że tą ostatnią gierkę dzisiaj można 8-bitowcem zagrać na Big Game'ie. Dam nagrody. A niech będzie razy 5. I lecimy. Zobaczymy, czy 8-bitowiec jest dobry na tym trybie. A ja po odcinku będę musiał wbić na nim trochę rank. O! Jestem bossem. Dobra, oni nie wiedzą, gdzie ja jestem. Jak najdłużej przetrwam. Dobra, wiedzą już. O, ale dostaję. Nie umiem nim jeszcze grać za dobrze. O nie. Okej. Okej. Dobra, jestem tak słaby na razie tym 8-bitowcem. Ale przyzwyczaję się za niedługo. Dobra. No przegram ten meczyk raczej. I pyk. I pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, przegram to. Nie jadą jak chcą. No niestety, ale dobra. To była ostatnia gierka. Mam 8-bitowca, mam gwiezdny żeton. No i ja jestem zadowolony. Jeszcze Brawlboxa otworzymy sobie na koniec. Punkty do Pam, do Bibi. No nie, ale mogę ulepszyć Pam. To ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.